W kolejnym wideo serii Sunday Sample kontynuujemy temat niezależnego bottlera The Dava Way. Dlatego też na stół bierzemy sampla whisky z destylarni Dailuaine. Jest to whisky trzynastoletnia, która pochodzi z pojedynczej beczki i była to beczka po koniaku. Może być ciekawie. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, na wstępie wybaczcie, że odcinek w piątek się nie pojawił. Niestety nie wyrobiłem się. Musicie mi wybaczyć, miałem bardzo, bardzo pracowity tydzień i nie miałem czasu, żeby zasiąść do nagrania wideo. Natomiast to, co widzicie dzisiaj, czyli jest niedziela rano prawdopodobnie, to kolejne wideo serii Sunday Sample. I tak jak mówiłem, chciałbym kontynuować temat niezależnego bottlera The Dava Way. To jest druga whisky tego bottlera, pozostały jeszcze dwie, których możecie spodziewać się w kolejne dwie niedziele. I dzisiaj, moi drodzy, mamy butelkę whisky, w zasadzie sampla whisky. Butelka nie została jeszcze otwarta, a korzystam z tego, iż nabyłem sampla. Whisky z destylarni Dailuaine. Destylarnia raczej mało znana, prawdę mówiąc, niezbyt popularna z tego względu, że po pierwsze leży w rękach Diageo, po drugie przez co jest wykorzystywana głównie do blendów. I w zasadzie chyba jedynym oficjalnym bottlingiem z tej destylarni jest szesnastoletnia edycja serii Flora and Fauna, o której zresztą notabene zrobiłem odcinek. Tutaj wrzucam Wam link do tego odcinka i zapraszam serdecznie, aby na ten link kliknąć, dlatego że w tym odcinku znajdziecie obszernie opowiedzianą historię destylarni Dailuaine wraz z wszelkimi ciekawostkami związanymi z tą destylarnią. Także po raz kolejny zachęcam, a my, moi drodzy, przechodzimy do whisky, która dzisiaj stoi na naszym stole. Dzisiejszy sample to trzynastoletnia whisky z destylarni Dailuaine. Jest to oczywiście single cask, czyli pojedyncza beczka, z której to zabutelkowano pięćset dziesięć butelek. Whisky zabutelkowana w mocy pięćdziesiąt procent alkoholu, niefiltrowana na zimno i niebarwiona. Jeżeli chodzi o moc, oczywiście nie jest to moc beczki, natomiast tak naprawdę dodano około dwóch do trzech procent wody, więc no, została ona zbita około półtora do dwóch procent, więc nie ma zbyt dużej różnicy pomiędzy tą mocą, którą mamy w butelce, a mocą beczki. Ale Matt McKee, człowiek odpowiedzialny za The Dava Way, za tą właśnie serię, za ten niezależny bottling, stwierdził, że ta moc była najlepszą, była wręcz idealną mocą do tego, aby ta whisky uwydatniła z siebie wszystko, co ma dobrego do oddania. Znam dżentelmena, ufam mu i wiem, że podjął właściwą decyzję. Więc, moi drodzy, nie pozostaje nam nic innego, jak spróbować tej oto whisky.
Oczywiście beczka to nie cask, a butt, czyli jest to beczka, która miała w okolicach pięćset litrów, dlatego też mamy pięćset dziesięć butelek. Myślę, że jest to informacja, o której warto wspomnieć, dlatego że wielkość, rozmiar beczki oczywiście ma spore znaczenie. W tym wypadku, tak jak mówiłem, pięćset litrów, pięćset dziesięć butelek. Tak jakoś wyszło, prawda? A jak mówiłem, kolor naturalny, sami zobaczcie, moi drodzy widzowie. Delikatny, może nie tyle słomkowy, ale wpadający w lekkie złoto. Naturalny oczywiście kolor, więc no. Zobaczmy, cóż ta beczka narobiła nam z tą whisky. Aromat, muszę przyznać, bardzo przyjemny. W aromacie czuć gęstość tej whisky, w aromacie czuć konsystencję tej whisky. Destylat New Make ze destylarni Dailuaine jest dość intensywny, jest dość oleisty i jest delikatnie mięsny. Taki charakter destylatu ta destylarnia produkuje i tutaj zdecydowanie jest to wyczuwalne. Mamy tutaj odrobinę słodyczy, mamy tutaj delikatne nuty właśnie słodu jęczmiennego, ale zaraz za tym idzie nam coś takiego jak świeżo topione masło, jak świeżo pieczone ciasto francuskie. No jest ta oleistość, jest ta mięsność taka fajna. I zaraz za tym dostajemy odrobinę owoców. W tym wypadku zdecydowanie jest to brzoskwinia z puszki, jest to gruszka ulęgałka, taka już dobra, dobrze przejrzała gruszka. Jest to ogryzek z jabłka, powiedziałbym. Gdzieś tam delikatnie przebijają się te nuty koniaku. Trochę rodzynki, trochę takiego właśnie, takiej, takiej drzewistości, drewności, która jest często w koniakach wyczuwana, przynajmniej jak dla mnie. Trochę takich aromatów, które kojarzą się z mokrą ściółką leśną. Taki las po deszczu trochę. Odrobinę ziół, odrobinę takiej ziołowości. Jest coś takiego tutaj jak taka delikatnie przepalona skórka z razowego chleba. Aromat bardzo przyjemny, zbalansowany, ciekawie złożony. Przejdźmy do smaku.
I tu, moi drodzy, podobnie jak na nosie, mamy na początku delikatną słodycz i tą oleistość, tą gęstość, tą delikatną słodowość i ten charakter destylatu, czyli tą taką właśnie mięsność. Coś, co może się kojarzyć z takim właśnie grillowaną karkówką, grillowanym stekiem. I do tego od razu dostajemy taką przeogromną eksplozję owoców. Mnóstwo owoców. Przejrzała brzoskwinia, gruszka, ulęgałka taka mocno przejrzała, jabłko, które tutaj jest tak, występuje bardziej w kontekście takim kompotowym, takim upieczonym, ugotowanym, może w ten sposób. No, tych owoców naprawdę na języku jest bardzo sporo. Im dłużej trzymamy to whisky w jamie ustnej, tym jest takiej delikatnej kwasowości się pojawia, takiej właśnie cytrusowości, coś, co idzie w kierunku trawy cytrynowej. Po przełknięciu dostajemy delikatną pikantność, europejski dąb, zdecydowanie. I naprawdę sporo tej takiej mocnej owocowości, gdzie tu na języku już mamy więcej tych takich nut typowo koniakowych, powiedziałbym, gdzie mamy trochę takich rodzynek, trochę takiej gorzkiej czekolady, trochę takiej kawowości delikatnie tutaj się pojawia. Oczywiście za tym gdzieś tam jest ta brzoskwinia, jest ta gruszka, nadal jest ten charakter destylatu, ale tutaj już ten koniak tak jakby uwydatnia się, pokazał, że beczka zrobiła swoją robotę. Idąc w kierunku finiszu, tu już się dzieje całkiem przyjemnie, bo mamy tą delikatną zbożowość, być może jakaś roślinność, jakaś kwiatowość się pojawia. Te nuty właśnie mięsne, te takie nuty ciężkie pozostają bardzo mocno utrwalone na języku. Do tego ta fajna soczystość, fajna owocowość. I już tutaj dalej w finiszu, idąc w kierunku końca, powiedziałbym, mamy właśnie tą delikatną cytrusowość, trochę tej trawy cytrynowej, trochę tej brzoskwini pozostaje, odrobinę takich nut drzewnych, odrobinę nut kawowych, powiedziałbym, trochę rodzynki. Muszę przyznać, że jest to whisky bardzo ciekawa, bardzo smaczna i uważam, że te pięćdziesiąt procent naprawdę było idealnym wyborem.
Nie ma potrzeby dodawania wody. Whisky nie jest aż tak mocno alkoholowa, żeby trzeba było tą wodę dodawać, natomiast podejrzewam, że po dodaniu wody ona się jeszcze bardziej otworzy. Być może pokaże nam jeszcze więcej tego, co w sobie skrywa. Natomiast dla mnie ta moc pięćdziesiąt procent w tym wypadku jest naprawdę idealna. Cena, jeżeli chodzi o tą butelkę tutaj w Wielkiej Brytanii, to pięćdziesiąt dziewięć funtów. Była to bodajże chyba najtańsza whisky z całej tej serii, z tego co pamiętam. I powiem szczerze, nie sprawdzałem przed nagraniem, ale jest ona chyba nadal dostępna jeszcze. Myślę, że jest dostępna. Myślę, że jest dostępna, dlatego że, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, ta whisky nie jest na tyle popularna, żeby się sprzedać od kopa. Nie jest to Springbank, natomiast jest to whisky ciekawa i moim zdaniem naprawdę warta i godna uwagi. I powiem Wam szczerze, gdybym miał teraz wybrać pomiędzy tą Dailuaine trzynastoletnią, a tym Highland Parkiem siedemnastoletnim, to tutaj mogę dopuścić się pewnego rodzaju herezji i stwierdzić, że no, ta whisky smakuje mi nieco bardziej niż ten siedemnastoletni Highland Park, ale to jest oczywiście tylko i wyłącznie mój gust. Oczywiście tylko i wyłącznie moje upodobania smakowe. Powiem szczerze, jest to naprawdę fajnie zrobiona whisky, zrobiona przez naturę, czyli beczkę i czas i oczywiście destylat. Jak dla mnie naprawdę bardzo fajna edycja, godna uwagi. Powiedzcie mi, moi drodzy, w komentarzach pod filmem, jak idą Wasze zakupy, jeżeli chodzi o to, co macie na rynku dostępne u pana Jarka Busa. Piszcie mi w komentarzu. Jeżeli mieliście możliwość już próbować jakiejkolwiek edycji od Dava Way, również dzielcie się tym własną opinią, informacjami na ten temat w sekcji komentarzy. A jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo, moi drodzy widzowie, to wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.